Musi być po stronie prezydenta, generała Błasika i pilotów, bo gdyby nie była po ich stronie, to trzeba by było tych ludzi szanować, tak? Nie można byłoby sobie już ucierać nimi buzi. A ponieważ założyliśmy, że są niewiele warci, to po tej dramatycznym doświadczeniu no, zdarzyło się przecież takie pytanie na spotkaniu z premierem Tuskiem, na pierwszym spotkaniu rocznym z premierem Tuskiem, ktoś zapytał, czy to prawda, że prezydent Kaczyński siedział za sterami samolotu. Zwróćcie Państwo uwagę, co jest w tym pytaniu. Nieprawdopodobna pogarda dla pilotów, którym ktoś sobie wyobraził, że wstali i powiedzieli, ja proszę bardzo, panie prezydencie, niech pan sobie poprowadzi samolot, tak? Bo może pan ma ochotę. Jaka pogarda dla prezydenta musi tkwić w takim założeniu, że można zadać takie pytanie w takiej sytuacji i w takim momencie. No i nam grozi też taka, nam, to znaczy ludowi pisowskiemu, też grozi taka postawa, w której mając świadomość, jak wielcy politycy tam zginęli, będziemy używać emocji w miejsce rozumu. Bo to my jesteśmy odpowiedzialni, nikt tego za nas nie zrobi. Za wyjaśnienie, ale nie tylko wyjaśnienie, upamiętnienie tych, którzy zginęli i przeprowadzenie tej kwestii w polityce wewnętrznej i zagranicznej tak, żeby uleczyło to naszą wspólnotę polityczną, nie zniszczyło wspólnoty narodowej i nie pozwoliło zewnętrznym centrom decyzyjnym wpływać na to, jak tą sprawę prowadzimy. Ja na zakończenie chcę Państwu powiedzieć, że książka, którą opublikował redaktor Grajewski, która jest dokumentacją śledztwa w sprawie zamachu na Jana Pawła II, pokazuje, że wszystkie tropy wtedy prowadziły, nazwijmy to śladem bułgarskim, do Związku Radzieckiego, tak. Nikt w Europie nie miał odwagi, ani Włosi, ani nikt inny, przeprowadzić tego śledztwa tak, żeby te tropy w jakimś procesie mogły, że tak powiem, zaistnieć. To jest miara problemu, wobec której stoimy i my to musimy wiedzieć. Emocje nie wystarczą. Dziękuję.
Proszę Państwa, rozpoczniemy dyskusję. Poproszę o krótkie, merytoryczne pytania bądź takie nakreślenie Państwa refleksji związanych z wykładem pani doktor. Rozmowę, tak. I może ja zacznę od takiego swojego pytania, bo rzeczywiście pani doktor tak bardzo przejrzyście, w sposób taki bardzo Wyjątkowo syntetycznie przedstawiła wszystko to, co do tej pory gdzieś tam we mnie się tylko wylewało, że to może mieć miejsce. A mianowicie ten podział wspólnoty politycznej. Czy to jest jakiś naturalny proces, czy zaprojektowany scenariusz dla tego, co ma w Polsce się wydarzyć i już się dzieje?
Znaczy, jeśli pani pozwoli, to to, co może być zaprojektowane, to jest wykorzystanie tego podziału politycznego, żeby nas osłabić jako wspólnotę narodową. Bo ja chciałam, żebyście państwo zobaczyli, że potrzebna nam silna tożsamość narodowa i wspólnota narodowa, żebyśmy bez szkody dla niej potrafili się podzielić na partie polityczne. W Polsce to jest bolesne, bo mamy ingerencję z zewnątrz i mamy ją dzisiaj. Ja przepraszam, ale ja zawsze podaję przykład embarga na mięso, które Rosjanie stosowali do momentu, aż Platforma wygrała wybory, tak? Niby drobiazg, ale to nie drobiazg, bo to były dochody mieszkańców wsi, czyli tych ludzi, którzy są zwykle elektoratem PiS-u, tak? I którzy mieli niższe ceny na produkty mięsne i którzy mieli kłopot ze zbyciem. Zawsze tak ten problem był. Więc to, o co pani pyta, co jest jakby takim scenariuszem, który wykracza poza nasze...
Kto to generuje?
Tak. No, może ja powiem tak. Proszę państwa, Bertrand Russell kiedyś napisał takie zdanie, które ja na wykładach socjologii władzy zawsze zaczynałam od niego, że to, co w przyrodzie nieożywionej czyni energia, czyli porusza, prawda? To w społeczeństwach czyni władza i dążenie do władzy. Władza jest takim bardzo dynamicznym czynnikiem i upragnionym, bo to nie jest tak, że ludziom chodzi o pieniądze. Władza jest kluczem do wszystkiego, do prestiżu, do dochodów. Co to jest władza? Możliwość wpływania na zachowania innych. No my jesteśmy w takim miejscu i mamy taką tradycję, że ta władza w Polsce przez ostatnie 200 lat częściej była zdolnością wpływania na zachowania Polaków zewnętrznych państw, niż myśmy byli suwerenem we własnym kraju. No tak jest. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład być może nasze elity, Targowice Państwu przypomnę, no nie trzeba do tego konkretnych polityków, którzy byśmy mieli, tak? Komunistyczna Partia Polski w II Rzeczpospolitej. Tak, mieliśmy zawsze takie elity, bo na 200 lat byliśmy dwa razy po 20 niepodlegli, tak? Mieliśmy takie elity, którym nie przeszkadzała zewnętrzna ingerencja w polskie sprawy. Ja bym powiedziała, ja powiem tak, nie obrażajmy się na to, to jest zmienna, którą musimy wziąć pod uwagę jako obywatele. Naprawdę nam nie wolno stracić ani suwerennego państwa, ani tożsamości narodowej. Tego nie możemy zmarnować i nic nas nie usprawiedliwi. Dobrze, być może nie jesteśmy większością, która jest tego świadoma, ale to nie zwalnia nas z odpowiedzialności za to, że jeśli to wiemy, to musimy jakby nie emocjami, tylko rozumem tą sprawę ogarnąć. Otóż tak, To, co jest niebezpieczne, to nie to, że się dzielimy, bo tego potrzebujemy do demokracji, ale to, że pozwalamy, żeby w ten podział ingerowały czynniki zewnętrzne. Tak bym w skrócie odpowiedziała.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie do pani doktor Maciek Prażmo, Klub Gazety Polskiej w Nidzicy. Mam takie pytanie odnośnie tej drugiej strony, bo ja rozumiem, że nasza strona Polaków, tych, którzy są narodowcami, państwowcami, jest bliżej prawej, tak? Druga część, jak to często się określa, tak, tej wojny, jest gdzieś w centrum bądź po lewej stronie. Niemniej jednak bardziej serwilistyczna i bardziej uległa tym wpływom zewnętrznym, prawda? I teraz idąc za Markiem Rymkiewiczem, że Polak może być tylko człowiekiem wolnym. I ja odmawiam też jakby często na dyskusjach, na różnych forach, odmawiam używania loga, czyli idąc tym tropem, że Polak to jest pewne dziedzictwo. Ja czuję się spadkobiercą II Rzeczpospolitej, czuję się spadkobiercą etosu Powstania Warszawskiego. Odmawiam niektórym ludziom używania loga Polaka, między innymi Tuskowi za te jego słowa o tym, że mu to wszystko ciąży. I proszę mi powiedzieć właśnie też, jak my mamy z tymi bolszewikami, czyli czy polskojęzycznymi mieszkańcami Rzeczypospolitej, jak my mamy się podzielić tym krajem? Bo mi jest bardzo ciężko, jak widzę te bagnety, które kują moje serce w Ossowie, tak? Ja nie jestem w stanie z nimi się podzielić Polską, bardziej jestem w stanie włożyć ich w pociąg i wysłać do Rosji na przykład. Dziękuję.
No to jest bardzo trudne pytanie, bo ja panu powiem, że dwa podziały są trudne do zaakceptowania. Pierwszy podział to jest taki na establishment, który rządzi, i na lud, który słucha, a który nie jest demosem i nie kontroluje. To jest dokładnie ten sam problem, bo tak byliśmy podzieleni w PRL-u i mam nadzieję, że pan tego też nie akceptuje. Znaczy chodzi mi o to, żebyśmy pamiętali, że mamy być podzieleni na równoprawne elity, równoprawny biznes, równoprawne media, równoprawne partie polityczne i równoprawnych wyborców. Wtedy jesteśmy wspólnotą polityczną i narodową, która w systemie demokratycznym sprawnie funkcjonuje. Ale pan powiedział o drugiej rzeczy bardzo ważnej. Otóż ja powiedziałabym tak. Na ludzie pisowskim spoczywa odpowiedzialność przekonania ludu platformerskiego i ja nie mówię tutaj, że przekonania polityków, tylko przekonania, bo dla mnie ważniejsi są wyborcy. Naprawdę mnie nie obchodzi X, Y czy Z, bo oni mogą się wymienić, mogą stracić władzę. Dla mnie ważny, bo pan mówi, że pan chce wyekspediować polityka X poza Polskę, a ja pana pytam i wyekspediuje pan 40% elektoratu?
To znaczy, ja mówię o serwilizmie, o podległości.
Nie, zaraz, zaraz, ale ten serwilizm pana rodakom nie przeszkadza. I to są miliony pana rodaków, których ja wyrzucać z Polski nie chcę, bo krew, która, że tak powiem, wycieka za pomocą migracji, jest dramatycznym upustem i mnie ona boli. Mało tego, ja powiem, że migracja jest osłabieniem tożsamości narodowej, bo my mamy tradycję szanowania migrantów, bo mamy polityczną migrację w naszej historii, która nam pomogła odzyskać niepodległość. Więc mamy ogromne przyzwolenie na migrację. Ale to nie jest to samo, jak migracja, która kończy się opuszczeniem kraju i konwersją narodową, czyli zmianą tożsamości narodowej, jeśli nawet nie we własnym życiu, to w życiu dzieci czy wnuków. Proszę zwrócić uwagę, że to osłabia tożsamość narodową. Jeśli ja słyszę, że najlepsi z Polski wyjeżdżają, a mówimy to bezmyślnie i klepiemy to w mediach, przepraszam, to jest nagrywane jak idioci, to mówimy równocześnie sami sobie, jesteśmy gorsi, bo najlepsi z nas już wyjechali. Jak się analizuje migrację z Polski, to taki sam poziom migracji był w wieku XIX za chlebem i tak dalej. To znaczy, że co, my jesteśmy odpadem, tak?
To znaczy, mi nie chodziło o migrację.
Nie, ja wiem, nie, ja wszystko wiem. Ja wszystko wiem, co pan powiedział. To ja pana chcę zachęcić, żeby pan zobaczył, że tu nie X, Y jest ważny, tylko ważni jesteśmy jako wspólnota narodowa, którą trzeba przekonać, że serwilizm polityków nie pomaga nam rozwiązywać problemów wewnętrznych kraju. I to pan ma przekonać tych, którzy myślą inaczej, i ja mam przekonać tych, którzy myślą inaczej i nie mówić im won z kraju, bo wy nie zasługujecie na to, żeby być Polakami. Bo to są moi znajomi, moi przyjaciele, moi koledzy w pracy i Polacy. Proszę zwrócić uwagę, że my mamy, pan mówi, że czuje się spadkobiercą II Rzeczpospolitej, pierwszej Rzeczpospolitej. Ja też. To jest bardzo ciekawy typ tożsamości narodowej. Nie takiej, jak w narodzie wybranym, że tak powiem, jest się zawsze członkiem tego narodu, no nie wiem, oni po linii matki chyba, tak? Czy jest się Niemcem, jak się urodziło na terenie Wielkiej Rzeszy, czyli istnieje formalny jakby powód do tożsamości narodowej. Tak jak pięknie mówił Jan Paweł II. Tożsamość Polaka jest tożsamością wielonarodowej tradycji, w której możemy polskość wybrać. I ona miała ogromną siłę polonizacyjną wobec innych narodów, które w pierwszej Rzeczpospolitej i drugiej Rzeczpospolitej mieszkały. W związku z czym mówienie nie jesteś Polakiem nie jest w tej tradycji Dobre dla wspólnoty narodowej, bo jestem Polakiem, uważam się za Polaka, my musimy zaakceptować, bo taka jest tradycja naszej tożsamości. I teraz wracając do fundamentu pana pytania. Zgadzam się z panem w jednym. To nie jest tak, że zdrada narodowa i działanie wbrew interesom narodowym jest w ramach pluralizmu równoważne z kontynuowaniem tradycji narodowej, budowaniem tożsamości narodowej, budowaniem patriotyzmu. Ma pan rację. Tylko problem polega na tym, że to można robić przed Trybunałem Stanu, to można robić w procesach, a tego nie można robić, rewanżując się tym, którzy nas wykluczają, dokładnie taką samą postawą wykluczania. Tak chciałam na to pytanie odpowiedzieć.
Pan Marek Nowacki, Radio Ameryka.
Pani doktor, chciałem zadać pytanie, które jakby podąża tym tropem, o to, żeby pani raczyła wymienić i w formie jakiejś gradacji te stowarzyszenia, te organizacje, które funkcjonują na naszej polskiej scenie społecznej, które pani zdaniem jakby czynią tą pracę organiczną, tą pracę u podstaw u tego ludu platformerskiego, żeby ten lud jakby oświecić o te cnoty, demokratyczne cnoty narodowe, które my tutaj jako lud pisowski wyznajemy. Czyli może podsumowując, żeby pani wymieniła te organizacje, te stowarzyszenia, które według pani czynią najwięcej na tą rzecz, a tym sposobem niejako podpowiedzieć nam, ludowi pisowskiemu, by włączyć się w owe stowarzyszenia, w owe organizacje. Mam świadomość, że ruch Lecha Kaczyńskiego jest tutaj fundamentem, ale oprócz ruchu Lecha Kaczyńskiego. Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję. To jest trudne pytanie, dlatego że ja mam takie wrażenie, że to, co socjologowie nazywają społeczeństwem obywatelskim, czyli tym samoorganizującym się, po stronie ludu pisowskiego jest słabsze. To znaczy jest tak, że bardzo wiele organizacji i stowarzyszeń, które dobrze sobie radzą w tym społeczeństwie obywatelskim jako eksperckie, konsultacyjne i tak dalej, no jednak powstały w bardzo bliskich relacjach, nazwijmy to z establishmentem takim, który no troszkę się usadowił w wyższych pozycjach struktury władzy, nawet jeśli nie jest wybierany demokratycznie. Więc ja powiedziałabym tak, że dziesiąty, znaczy tragedia smoleńska, bo tu nie data jest ważna, tylko tragedia smoleńska i nie tylko słabość polskiego państwa, ale z punktu widzenia interesów tożsamości narodowej, wspólnoty narodowej i politycznej Polaków, także zachowanie rządzących Stało się bardzo wyraźnym impulsem do tego, że część stowarzyszeń, które powstały i są, nie tylko w ruchu, myślę tutaj o wszystkich komitetach poparcia, także akademickich, które, nie wiem, w Poznaniu, w Gdańsku są, tak? Jest ważne, co deklarują. Czy Solidarni 2010, czy rodziny, znaczy Katyń 2010, tak? Stowarzyszenie pani Zuzanny Kurtyki. No, ja przyznam się szczerze, że jak przypominam sobie salę kongresową i to porozumienie tych stowarzyszeń, które wspierały i jakby wyraziły wspólną wolę wspierania Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach, no to tam tych stowarzyszeń było wiele, bo to były i rodziny katyńskie, i represjowani w stanie wojennym i tak dalej. Ale na przykład zadałabym pytanie o Solidarność, znaczy o NSZZ Solidarność, czyli Związek Zawodowy. To jest sytuacja, w której jakby dzisiaj nowe władze związku, uciekając od polityki, oczywiście natychmiast się do niej zbliżają, bo nie ma żadnego powodu, żeby związek zawodowy nie formułował pewnych deklaracji politycznych. Ale ja mam takie wrażenie, że i sednem działalności związkowej jest kontrolowanie władzy. Bo nie tylko na poziomie Komisji Trójstronnej, ale także na poziomie na przykład wielkich zakładów, tych, które jeszcze mają kapitał narodowy, tak, i które są własnością państwa, ale także w bardzo wielu innych instytucjach o charakterze publicznym, szkoły, instytuty naukowe i tak dalej. Związek zawodowy, który po stronie prawej jest postponowany, traktowany jako roszczeniowy, lewicowy, no w ogóle bardzo dużo złych i niemądrych rzeczy po stronie prawej w bardzo wielu pismach, przepraszam, z Gazetą Polską włącznie, ale nie tylko, napisano o tym, że związek zawodowy jest jakby gdzieś tam, nie wiem, w PRL-u osadzony. Tymczasem moim zdaniem jest także instytucją, która kontroluje władzę i w demokratycznym państwie powinna mieć dobrą pozycję, bo ona pomaga na co dzień ludziom w poczuciu godności i także, proszę Państwa, nikt nas tak nie krzywdzi na co dzień jak zły szef, tak? I naprawdę bez związku zawodowego jesteśmy bardzo wobec niego bezradni. Obywatel nabiera poczucia godności. Ja już nie będę mówić, że Jan Paweł II o tym mówił, bo on wszystkie właściwie najważniejsze rzeczy nam powiedział, tylko my nie wszystko pamiętamy. Ale między innymi o tym mówił. Tu się testuje naszą podmiotowość. I ja jestem przekonana, że prędzej czy później, odpowiadając na Pana pytanie, powiem, że NSZZ Solidarność jest instytucją, w którą warto inwestować. Mówię tu bardzo poważnie. Ja jestem ciągle członkiem związku, chociaż większość instytutów naukowych w Akademii Solidarność wyrzuciła, a nawet jestem wiceprzewodniczącą i tylko nie ma niestety młodych ludzi Którzy chcą się do związku zapisać, bo wierzą w te wszystkie stereotypy o tym, że związek jest niepotrzebny, bo jest roszczeniowy, bo jest PRL-owski. No i ja powiem jeszcze, ja przepraszam, znaczy ja tak odpowiadam na serio, chociaż nie wymieniam konkretnych organizacji. Kościół, tak? Czy to jest niezależnie od tego, jak wielu z nas, ja się czasami śmieję, że zdarza mi się czasami myślą, może nie grzeszyć, ale może nawet grzeszyć, słuchając hierarchów swojego kościoła, tak? Niektórych hierarchów, ale przecież autonomia Kościoła i wartości są takie, że one niezależnie od poszczególnych hierarchów pomagają, jak pan to powiedział, ludowi pisowskiemu, ze względu na wartości, tak? Ze względu na rolę, jaką pełni, ze względu na taki fundamentalny mechanizm niezależności człowieka, który od władzy chroni.
Niewiele, niewiele. Ile klubów, biskupów jest, że kardynały.
Więc ja bym powiedziała, że w różnych miejscach możemy znaleźć.
Co, nie mogę?
Natomiast ja rozumiem, że pan pyta o pewne konkretne organizacje.
Mogę. Jest demokracja, jest republika.
Ja powiem tak. Nawet jeśli one są dzisiaj ludu platformerskiego, bo są, bo większość tak funkcjonuje, to to są organizacje. A ja myślę o ludziach. Jeśli uda nam się w debacie przekonać wyborców, przynajmniej do tego, że nasze racje będą traktowali jako równoprawne, to mamy szansę w debacie stworzyć taką rzeczywistość, w której naprawdę organizacje pozarządowe, które zajmują się, nie wiem, rozwiązywaniem problemów ludzi wykluczonych czy biednych, nie będą miały znaczka Platformy Obywatelskiej w sensie mentalnym, tak? I funkcyjnym. Ja jestem socjologiem i ja naprawdę cały czas myślę o instytucjach w sensie, że one muszą być i są ważne, i o ludziach, którzy je tworzą. I myślę, że czasami szef jest mniej ważny od tego, co myślą ludzie, którzy tworzą instytucje. No, ja wiem, że nie odpowiedziałam dokładnie tak, jakby pan chciał, ale takiej listy organizacji ja bym ją musiała mieć, a ja nie chcę być sędzią, tak? Bo to jest różnie przecież.
Pani Ania Piotrowska i pan Tadeusz Woźniak.
Pani doktor, ja bardzo dziękuję za to, że mogłam wysłuchać i z tego, co ja zrozumiałam, to tak.
No właśnie.
Byłoby bezpieczne ten podział tożsamości politycznej, gdybyśmy byli silni tożsamościowo i wspólnotowo. W moim rozumieniu tacy nie jesteśmy. I teraz ja sobie dokładnie zanotowałam dwie kwestie, które pani doktor powiedziała. Dramatycznie destrukcyjny system, ten w przeszłości to jest raz. I zaraz zadam pytanie. I poziom barbarzyństwa, z jakim zwalczani są pisowscy, jest wyjątkowy. I teraz moje pytanie. Mając to wszystko w świadomości, nie tylko my tu siedzący, ale ludzie naprawdę, którym zależy. Teraz to moje pytanie dokładnie ad vocem tego, co pani doktor przed chwilą powiedziała, dyskusja i tak dalej. Proszę mi <laughs> odpowiedzieć, dlaczego nie ma, nie było, bo to ja się już powtarzam o tym, co mówiłam tutaj na tej sali przed wakacjami. Dlaczego nie było i nie ma w dalszym ciągu zrozumienia dla konieczności przygotowania czytelnych, merytorycznych argumentów do rozmowy akurat teraz z tym w cudzysłowie ludem platformerskim?
No ale akurat te argumenty dzisiaj zostały Przedstawione w takim razie.
To są argumenty z najwyższej półki.
Ja muszę pani...
No to prawda.
Natomiast jeżeli ja mam rozmawiać z ludźmi, którym naprawdę lepiej żyło się w PRL-u, bo on nie patrzy, że nie miał on wolności, nie siedział akurat w więzieniu, nie musiał wyjeżdżać. On żył sobie spokojnie, miał pracę, jego rodzina, był ustawiony jeszcze tego. I do takich ludzi to tylko można argumentami ekonomicznymi, w którym stronę teraz gospodarczo zmierzamy, co jest na plus, co jest na minus. Nie spotkałam takiego opracowania króciutkiego, które by było taką ściągą do rozmowy ze zwykłymi ludźmi.
To jeśli pani pozwoli, w tym, o czym pani przed chwilą mówiła, tkwi pewna sprzeczność, bo to jest troszeczkę tak, że jeżeli to są ludzie, którym, jak pani mówi, w PRL-u było dobrze, ja nawet powiem brutalnie, ta renta położenia, czyli wyższe pozycje w PRL-u pozwalają im konsumować dzisiaj w większym wymiarze korzyści życia w demokracji i w wolnym kraju, to oni nie mają żadnego interesu w tym, żeby potępić PRL, bo dla nich dzisiaj ich sukces w III Rzeczpospolitej, który zawdzięczają temu, że wystartowali do III Rzeczpospolitej z wyższych pozycji, jakim dawało im bycie tajnym współpracownikiem, pracownikiem Służby Bezpieczeństwa WSI, ale nie tylko, bo dzięki karierze partyjnej na przykład mieli, nie wiem, stypendia, wyjazdy, stanowiska kierownicze, tak? To jest bardzo wiele mechanizmów, przekazali to zresztą dzieciom.
Pani doktor, przepraszam, ja bardzo rozumiem, o jakiej grupie Pani mówi, ja jeszcze mówię o innej grupie ludzi.
Nie, pani powiedziała, to ja może źle zrozumiałam. Ja zrozumiałam, że są ludzie, którzy mają sentyment do PRL-u i...
To jest jedna grupa. Teraz następna grupa, która wcale nie ma sentymentu, ale jednocześnie twardo patrzy i myśli i widzi, że tyle jest teraz biedy, głodu, nie ma pracy, prawda?
Aha.
I teraz tymi kategoriami. I po prostu ich może przekonać z kolei co innego. Owszem, teraz jest więcej osób nawet ubogich może niż było kiedyś, może wtedy nawet było, prawda?
Już wiem, tak.
Natomiast ich może przekonać przyszłość, do czego zmierzamy, co jest na plus, co jest na minus, jak gospodarka teraz jest zorganizowana, prawda? A jak była kiedyś. No ja na swoje potrzeby mam takie argumenty, ale ja bym musiała sama usiąść i je spisać, no.
Znaczy ja muszę powiedzieć... Nie, znaczy ja muszę pani powiedzieć, nie, zaraz, ja przepraszam, ale to jest troszeczkę tak, że na poziomie mojej wiedzy, jeśli chodzi o postawy Polaków dzisiaj, to bardzo wiele się zmieniło i ta praca, o której pani mówi, wcale nie jest taka potrzebna. Bo to, że ludzie są dzisiaj krytyczni, młodzi, że nie ma pracy, tak, że muszą ją szukać za granicą, to nie oznacza, że oni mają poczucie, że nie warto było zmieniać systemu albo że tak powiem, no nie wiem, jakieś rewizje zasadnicze, jeśli chodzi o to, jak funkcjonuje Polska dzisiaj, a powiedzmy sobie za czasów PRL-u, jeśli do tego odnosi. Dlatego, że Myśmy w latach 90. na pytanie, czy warto było zmieniać system, my, Polacy, odpowiadaliśmy mniej więcej w takich proporcjach. Warto było 30 parę procent, nie warto było 30 parę procent, trudno powiedzieć. A dzisiaj warto było, mówi 60 parę, 70% Polaków, że warto było zmienić system.
Czy warto było zmienić system?
I to samo dotyczy takich ocen, powiedziałabym, nie wiem, ludzi Solidarności i tak dalej. To wymaga czasu i ja jestem przekonana, że tego nie chcemy dać sobie odebrać. Nie na tym polega problem. Może zacznę od przykładu. Był taki moment, kiedy zarządów Prawa i Sprawiedliwości nawet Instytut Sztuki Filmowej rozpisał konkurs na scenariusz filmu o Powstaniu Warszawskim. I kilka scenariuszy zgłoszono, obiecywano dofinansowanie, jak Państwo wiecie, nic z tego do dzisiaj nie ma, ale była dyskusja na Uniwersytecie Warszawskim, na którą zaproszono Andrzeja Wajdę. I Andrzej Wajda do studentów powiedział tak: a po co drugi film o Powstaniu Warszawskim? Przecież już został nakręcony. Ja chcę Pani zwrócić uwagę, że nie miał na pewno Andrzej Wajda świadomości tego, co powiedział. A co on naprawdę powiedział? On powiedział tak: zostawcie hierarchię i elitę tak, jak ona jest. Znaczy on tego nie powiedział, ale ukryty przekaz w tym zdaniu był taki. Nakręciłem znakomity film o Powstaniu Warszawskim, po co wam więcej? Po co mnie rywalizacja z nowymi reżyserami? Za 5 lat ktoś powie, że powstał lepszy film od Wajdy. To jest, ja nie mam o to, znaczy to jest taka naturalna potrzeba, jeżeli się jest liderem, tak? Autorytetem niebywałym, to się walczy z innymi, żeby mi czasem nie zagrozili, bo nagle decyzję o tym, jakie filmy skierowane będą do produkcji, będzie podejmował nie tylko Wajda, ale jakiś Krauze, tak, który nakręcił Czarny Czwartek, albo jeszcze, nie daj Boże, ten, który nakręcił Uwikłanie. Jest naturalna potrzeba tych, którzy mają władzę, żeby tę władzę trzymać i się z nią nie dzielić. I żadne pani przekonywanie nic tu nie zmieni. Trzeba wygrać wybory i te wybory i władzę sprawować pełną kadencję, a najlepiej dwie, bo wtedy się nauczymy, że nie ma jednej elity, która decyduje o wszystkim, tylko ona musi się liczyć z kontrelitą. A w codziennych rozmowach, proszę wybaczyć to z ludźmi, których pani zna i spotyka na co dzień, na pewno nie emocje, na pewno nie odpłacanie pięknym za nadobne.
Nie, ja patrzę tak pragmatycznie. Ja mówię, nie było bilansu otwarcia, nawet jak doszła do władzy AWS, prawda, to zastaliśmy do tego, takie czytelne. Tyle zrobiliśmy, tyle nie. Potem się skończyło.
Pani naprawdę myśli, że to jest argument?
No tak, no bo naprawdę ja rozmawiam z młodymi ludźmi, do nich trafiają takie konkretne rzeczy. No takie tylko głosujcie na PiS, bo chce lepiej, no to jest za mało, nie?
To jest za mało, ale to ja muszę powiedzieć, że gdyby pani ode mnie oczekiwała, żebym ja powiedziała, co w programie...
Nie, nie.
Ja mogę powiedzieć kilka rzeczy, co w programie PiS-u, o czym warto moim zdaniem mówić jako argumenty, to chociaż nie kandyduję, to jestem w stanie, tylko ja nie wiem, czy to w tej chwili, ale to, no wie pani, no nie wiem, bo może tak mam powiedzieć kilka takich rzeczy?
Może się jeszcze przyda sali, może jeszcze gdzieś użyją.
Prawda nie dociera do ludzi, bo jest manipulowana.
Wokół tego hasła pisowskiego nie ma państw biednych, tylko są źle rządzone. Przecież tu może pani masę rzeczy powiedzieć. Może pani powiedzieć, że PiS był jedyną władzą, która rządziła przez 2 lata pod niebywałą presją kontrolną mediów. Nigdy nie było takiej władzy, która by była tak kontrolowana przez media.
No i pytanie wtedy, no dobrze, ale rządziła, ale co zrobiła konkretnego?
Co dalej? Nie kradli. Nie kradli. Ma pani absolutną pewność, że nie było żadnej afery korupcyjnej, bo jakby była, to by dawno wylecieli.
Tak. Korupcja tak, zmniejszyła się ekstra.
Jak się pojawiła w Ministerstwie Rolnictwa, to stracili władzę, tak?
To są ważne rzeczy.
Ale wchodzimy troszeczkę
I wie pani, bo to nagle ja się stanę kandydatem do Sejmu z ramienia PiS-u, a nie jestem.
Nie, nie, ja przepraszam, ale no po prostu no, nam to jest
No nie, no nie, no nie,
Pani
potrzebne, nie?
nie.
Aniu, ja myślę, że to pytanie zadamy może dla prominentnego działacza Prawa i Sprawiedliwości, który
Po wyborach.
Tak jest. Nie,
przybędzie
I jeszcze
ja już
do miasta.
jedna rzecz, proszę Państwa, polecajcie zwolennikom Platformy przeczytanie w internecie raportu Michała Boniego Polska 2030. To jest 300 stron, 400, nikt tego nie ale warto.
Nie umiem czytać.
Dlaczego? Bo to jest raport, w którym Michał Boni proponuje polaryzacyjno-dyfuzyjny rozwój Polski i tam są wprost w poszczególnych rozdziałach na temat polityki państwa, wspierania tam różnych grup i rozwoju gospodarczego takie tezy. Rozwój dokonuje się przez polaryzację na biednych i bogatych, a efektywnie wydane złotówki czy euro to są takie, które trafiają w te miejsca, gdzie się szybko zwracają, czyli do najbogatszych.
Tak jest.